Czy wiesz, że odpowiednią dietą możesz lepiej zmagać się z upałami? Czy wiesz, że dobrze dobrane produkty mogą orzeźwić Twój organizm? Mam na imię Aneta i jestem dietetykiem. Witam Cię na moim kanale Butik Diet. W dzisiejszym odcinku omówię składniki diety polecane w gorące letnie dni, takie jak mamy obecnie. Zapraszam. Gdy temperatura otoczenia jest nie do zniesienia, nie odczuwamy bardzo głodu i apetyt maleje. Dlatego należy tak skomponować swoje menu, aby było źródłem energii, cennych składników odżywczych i dawało jednocześnie trochę orzeźwienia. W letnie, upalne dni zwróć uwagę, aby pić odpowiednią ilość płynów. Zadbaj o nawodnienie swojego organizmu. Gdy się pocisz, z Twojego organizmu usuwana jest woda, a wraz z nią niezbędne sole mineralne. Uzupełniaj więc płyny, nawet jeśli nie odczuwasz pragnienia lub co gorsza, gdy już bardzo chce Ci się pić. Zapraszam Cię do obejrzenia odcinka, jak prawidłowo należy dbać o nawodnienie na moim kanale. Po drugie, staraj się jeść produkty lekkostrawne. Mogą być to sałatki, koktajle, szejki z owocami, warzywami. Warzywa i owoce to źródło witamin, białka, błonnika pokarmowego, to również źródło wody. W lecie mamy ich pod dostatkiem. Świeże w szczycie sezonu zawierają maksymalną dawkę witamin i minerałów. W upalne dni częściej wybieraj truskawki, wiśnie, czereśnie, brzoskwinie oraz jagody, będące równocześnie świetnym źródłem witaminy C oraz mają dużą ilość wody. Zjadaj je w formie świeżej lub pokrój je do sałatek, koktajli, do pierwszego, drugiego śniadania lub podwieczorka. Plasterki cytryny lub limonki dodawaj do wody, taka smakuje lepiej, gasi pragnienie i orzeźwia. Owocem, który jest symbolem lata, wakacji, to arbuz, który w dziewięćdziesięciu dwóch procentach składa się z wody. Zawiera przy tym składniki mineralne, takie jak potas i wapń, w związku z czym nie tylko szybko gasi pragnienie. Zjadaj go samodzielnie lub przygotuj pyszną lemoniadę. Wystarczy zblendować kawałki arbuza z wodą niegazowaną oraz dodać sok z połówki cytryny. Pyszne. Unikaj produktów typu fast food, gotowych z dużą ilością konserwantów czy cukru. Powodują wzdęcia, uczucie ciężkości czy zaparcia. Unikaj słodzonych, gazowanych napojów. Pij jogurty najlepiej naturalne, fermentowane lub z dodatkiem świeżych owoców, jak również napoje roślinne. Są dobrą alternatywą dla słodkich i bardzo kalorycznych deserów, ciast czy lodów.
Doskonale gaszą pragnienie i dostarczają dobrych kultur bakterii, które poprawiają pracę Twojego przewodu pokarmowego. Chłodna maślanka, kefir, naturalny jogurt, do tego młode ziemniaczki, fasolka szparagowa, jajko sadzone to symbol lata w Polsce. Jest to letni, domowy obiad lub pyszny chłodnik z młodej botwinki z dodatkiem szczypiorku czy kopru. Jedz warzywa bogate w białko roślinne, zjadaj również jajka, ryby, ograniczając ilość czerwonego mięsa, wieprzowiny, wołowiny. Po ciężkostrawnych potrawach, jak karkówka, kiełbaski czy schabowy, możemy odczuwać dyskomfort trawienia i jest to jeszcze bardziej odczuwalne, gdy organizm zmaga się z wysoką temperaturą. Staraj się wybierać chude mięso, ryby i warzywa. Komponuj pyszne szaszłyki z dodatkiem takich warzyw jak papryka, cukinia, bakłażan, pieczarki. Jedz również ziemniaki, pieczone prosto z ogniska w lecie smakują magicznie. Ryby możesz upiec z folii. Na kolację lub do wzięcia do pracy w pudełeczku na lunch proponuję sałatki z rukoli lub sałaty, szpinaku baby z pomidorkami cherry, ogórkiem zielonym, odrobiną oliwy z oliwek, jak również octem balsamicznym i do tego pokrojone kawałki sera feta lub paluszki surimi lub tuńczyk. Taka sałatka jest pożywna, smakuje wybornie i jest łatwa i szybka w przygotowaniu, nawet rano przed pracą. Ograniczaj alkohol. W gorące dni szybciej tracimy głowę i kontrolę, jak również łatwiej o zasłabnięcie czy zawroty głowy. Alkohol szybko też odwadnia organizm i może przyspieszyć pojawienie się udaru słonecznego. Oczywiście lampka dobrego białego schłodzonego wina do obiadu czy letniej kolacji dobrze komponuje się z menu, ale jest to jedna lampka. W letni czas, oprócz mądrej diety, która ułatwi poradzenie sobie z upałami, pamiętaj o chłodnym prysznicu rano i wieczorem, wybieraniu odzieży z naturalnych materiałów, len czy na przykład bawełna, nakryciu głowy i okularach przeciwsłonecznych oraz o kosmetykach takich jak mgiełki do ciała i twarzy, kojące żele z lawendą do stóp, kremy z filtrem U V do twarzy i ciała. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do udostępniania tego odcinka. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale Butik Diet.